Cześć, jestem Małgosia z biura matrymonialnego LoveZnajdzMilosc. Jestem tutaj główną swatką. I dziś powiem Ci, dlaczego biuro matrymonialne nie jest dla każdego. Jeśli szukasz łatwego rozwiązania, ten filmik nie jest dla Ciebie. Ale jeśli naprawdę chcesz znaleźć kogoś wartościowego, zostań. Biuro matrymonialne jest dla Ciebie, jeżeli masz około 30 do 65 lat i wiesz, czego chcesz w życiu. Zmęczyło Cię już ghostingowanie, gry, może kiedyś na aplikacjach. Szukasz kogoś prawdziwego, nie tylko kogoś fajnego, przystojnego. Chcesz kogoś, kto naprawdę do Ciebie pasuje, nie tylko jakoś się dogadamy. Jesteś gotów, gotowa zainwestować w siebie i swoją przyszłość, czas i pieniądze. Ale jeśli szukasz idealnego partnera z listy 50 punktów, nie pomogę Ci. Jeżeli nie jesteś gotowa, gotów pracować nad sobą, nad swoimi blokami, lękami, czy nad swoimi przekonaniami, to też nie zadziała. Myślisz, zapłacę, a ktoś mi kogoś znajdzie. Nie, to też nie ja. Nie jesteś szczera, szczery sam ze sobą, stracisz tylko czas. Bo ja nie jestem dawcą partnerów, ja nie organizuję randek, jestem przewodniczką. Pomogę Ci znaleźć kogoś, kto naprawdę pasuje, ale wymaga to szczerości, otwartości i gotowości. Czym biuro matrymonialne LoveZnajdzMilosc różni się od innych biur? Po pierwsze, nie przyjmuję każdego, tylko te osoby, które są na to naprawdę gotowe. Po drugie, nie sprzedaję marzeń, mówię prawdę, nawet jeżeli jest ona niewygodna. Po trzecie, pracuję z ludźmi głębiej, bo wiem, że miłość to nie tylko dopasowany profil, ale również dopasowanie na poziomie emocji, wartości i energii. No i przede wszystkim przychodzą do mnie ludzie szczególni, ludzie, którzy czują więcej, widzą więcej, którzy potrzebują kogoś, kto naprawdę ich zrozumie. Jeśli do Ciebie to przemawia, to co teraz powiedziałam, to umów się na bezpłatną konsultację. Link znajdziesz w opisie. Pamiętaj jednak, że nie pracuję z każdym, ale szanuję Twój czas i swój czas, więc powiem Ci od razu, czy możemy coś razem zrobić. Być może do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.